Nazywam się Jacek Mosz, jestem mieszkańcem gminy Kozy. Gmina leży w bezpośrednim położeniu obok Bielska Białej i tutaj się urodziłem, tutaj rozwijam swoje pasje i staram się, aby to wędkarstwo przynosiło mi jak najwięcej zadowolenia, jak najwięcej radości z tego, co robię. Wędkarstwo w ogóle w moim życiu jako pasja pokazała się bardzo wcześnie. Już jako młody chłopak chodziłem z wędką na ryby, na pobliskie rzeki i do dnia dzisiejszego bardzo mocno trwam w tym. Jest to moje hobby największe, któremu poświęcam bardzo dużo czasu. Staram się to robić w sposób profesjonalny, ale jak najbardziej traktuję to sportowo, zabawowo.
To trzeba mieć jakieś zezwolenie na to pewnie.
Oczywiście zezwolenia trzeba wykupywać, trzeba na każdą wodę wykupić zezwolenie, na ryby, na wody nizinne, na wody górskie. Oprócz tego jest bardzo dużo zbiorników w Polsce wodnych, jezior, gdzie trzeba dodatkowe zezwolenia wykupywać. Na karty, które wykupujemy tutaj w swoich macierzystych kołach, łowimy tylko na terenie okręgu bielskiego. Już okręg katowicki, mimo tego, że śląskie, są dodatkowe opłaty na rzeki górskie, gdzie jest powiedzmy piękny Dunajec, Poprad, na którym też bywam. Należy opłaty uiścić w związku w Nowym Sączu. Jest to bardzo łatwe, gdyż wszystkie numery kont poszczególnych związków są na internecie, można to spokojnie sobie na poczcie wpłacić lub na miejscu, w tam wyznaczonych miejscach, gdzie koła mają swoje siedziby.
Powiedzmy o tym, że właśnie na łódce, na której jesteśmy, jest wykonana własnymi rękami.
Tak, jest to łódka wykonana przeze mnie własnoręcznie, od podstaw, od zera. Łódkę tą budowałem przez 10 miesięcy w warunkach domowych, w swoim domowym garażu. Jest to taka dodatkowa moja pasja, gdzie próbowałem się przez parę lat podpatrzyć, jak te łódki wyglądają. Oprócz tej łódki mam jeszcze małą łódkę, ale postanowiłem sobie zrobić kabinową, która mi bardzo jakby uprzyjemnia to łowienie z uwagi, kiedy następują jesienne już zimna, kiedy są duże wiatry. Wtedy spokojnie mogę się w kabinie schować, a na rybki sobie polować tutaj z tego miejsca za kabiną, gdzie siedzimy.
Łódka jest nazwana imionami pańskich wnuczek.
Tak, w okresie, kiedy tę łódkę budowałem, właśnie w tym czasie urodziły mi się dwie wnuczki i postanowiłem imiona tych moich wnuczek umieścić na łódce, co sprawia mi wielką radość, bo jest to jakby mój taki dar dla tych dzieci i bardzo się z tego cieszę, że mogę pływać na łódce, gdzie są imiona moich wnuczek. Bardzo mnie to cieszy.
Najdalej, gdzie pan łowił ryby?
Może powiem tak, że doświadczenia te wędkarskie od najmłodszych lat zbierałem tutaj na wodach okolicznych, czyli pobliskie rzeki, jeziora, ale po pewnym czasie ta ciekawość połowu moja była coraz większa i byłem na kilku wyprawach na morzu. Byłem najdalej na Lofotach, czyli daleka Norwegia. No piękne połowy, piękne tereny, naprawdę bym radził każdemu, kto zajmuje się wędkarskim, kto to kocha, w miarę możliwości odwiedzić te tereny. I piękne połowy, piękne warunki połowowe w Szwecji, w Szkierak, piękne, piękne okazy szczupaków, typowe wędkarstwo spinningowe, naprawdę piękna przygoda, nie tylko kończąca się na rybie, na złowionej rybie, ale wspaniałe wrażenia natury zbudowanej tam przez lodowce, przepiękne fiordy, to naprawdę warto zobaczyć i jest to niesamowite, niepowtarzalne wrażenie.
Złowione przez pana największe trofeum.
No moim największym trofeum nie jest to może aż tak wielka ryba, jest to 15-kilogramowy szczupak, 1,13 m długości. Jest to dla mnie ryba, która sprawiła mi wielką frajdę. Tutaj mamy właśnie wyprawioną głowę tego pięknego szczupaka. Nie jest to jakiś rekord, ale jest to ryba taka, z którą naprawdę można się pobawić i fajnie, fajnie powalczyć. Trudno mi mówić o ilości ryb złowionych. Są to ryby różnego gatunku, gdyż nie uprawiam wędkarstwa tylko spinningowego, ale również i gruntowe, i spławikowe. Także gama złowionych ryb w moim przypadku jest dosyć duża, dużo gatunków ryb, co to daje mi bardzo dużą satysfakcję, a nie jakaś wielka ryba, która tam z wody jest wyciągnięta i niejednokrotnie przez wielu wędkarzy niszczona, bo czasami, choć chcemy tę rybę wypuścić, to te ryby nie przeżywają.
Rozumiem, że skoro hobby, to też kosztowne.
Na pewno, z tym, że jest to hobby kosztowne na samym początku, kiedy się startuje do tego, tak samo jak do myślistwa. Później z roku na rok jakoś tak systematycznie uzupełnia się sprzęt i nie jest to już tak bardzo odczuwalne, z tym, że chcący wystartować do tego, no to trzeba się troszkę liczyć z kosztami, bo mieć troszkę sprzętu takiego profesjonalnego są to już koszty.
Ma pan swój stawek też.
Mam staweczek, taką może większą sadzawkę na ogródku.
Po co jest wędkarzowi stawek, skoro ryby łowi na jeziorach, na rzekach?
Przede wszystkim ten stawek jest pewną atrakcją tego ogrodu. Służy dla mieszkańców mojej rodziny, mojego domu. Tutaj w okresie lata po prostu sobie siedzimy, odpoczywamy.
To, że ryby są moją pasją, że od dziecka miałem w domu zawsze akwarium, te rybki mnie fascynowały, jakoś to kochałem, postanowiłem, że w tym stawku też muszą być rybki. Rybki, które stanowią takie naturalne życie biologiczne tego stawu, tej wody. Ale ta hodowla tych rybek, jako wędkarzowi, poza tym, że mi daje satysfakcję, daje mi wiele rzeczy do myślenia, które mogę zauważyć w życiu ryb. I jest to dla mnie dodatkowy kalendarz brań. Ryby, które tutaj obserwuję i widzę, jak one pobierają pokarm, z którym są żywione, w jaki sposób one żerują, są odbiciem tego, w jaki sposób ryby żerują na akwenach, na pobliskich jeziorach, na rzekach. Gdyż, jak wiemy, aura, zmiana ciśnienia, zmiana temperatury wody, temperatury otoczenia bardzo mocno wpływa na żerowanie ryb. I każdemu wędkarzowi proponuję, jeżeli ma miejsce przy domu w ogrodzie, zrobić sobie taką sadzawkę, może mniejszą, może większą, jakie to ma możliwości, i będzie miał wielki przegląd tego, jak ryby w danym czasie się zachowują. Jest to dla mnie bardzo, bardzo cenna obserwacja, którą mogę tutaj przy domu zaobserwować.
Dobrych rad należy słuchać. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.